Witam Państwa bardzo serdecznie. Nowa kamera, nowy ja, nowy, nowy...
Stare skarpetki wam.
Okej, Sara skarpetka w awokado i Sara twarz się nie zmienia.
Co masz starą twarz?
Nadal, na, <laughs> ale nie o to mi chodziło, w sensie chodziło mi o to, że nic się swoją twarzą nie zmienia. No ale dobra, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie, nie wiem co.
Okej.
Idziemy sprawdzić, jak koronawirus niszczy, dziesiątkuje polskie społeczeństwo. E, przebierzemy się w stroje, które mają nas zabezpieczyć przed e, koronawirusem i zobaczymy po prostu reakcję ludzi, czy będą się nas bać. Jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku tutaj, tam na dole i dąż do naszego kanału. A my cóż, ruszamy na miasto, przebieramy się w stroje w sumie malarskie i takie bardziej...
Ale serio?
No, serio, serio. I robimy totalny przypał na mieście.
Tak? Ale fajnie!
Zobaczymy, jak e, polskie galerie są teraz opustoszałe, jak ludzie wpadli w panikę przez koronawirusa.
Ile brakuje makaronów w Biedronce?
I ile makaronów brakuje w Biedronce. Sprawdzimy wszystko.
<laughs>
To wszystko sprawdzimy dla Państwa w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania.
Życie.
To może jedź po, do, po, po makaron do Biedronki.
Wczoraj już zrobiłam zapasy. Już mamy.
To weź pokaż, pokaż. Ile tego makaronu wzięłaś? Tylko tyle?
Nie, poczekaj. Tu są cztery opakowania. E, tutaj mamy jeszcze kaszę. Tutaj mamy jeszcze niezjedzone makarony. Patrzcie, ile tego jest. I jeszcze tutaj mamy całą.
Ale to na tydzień starczy co najwyżej.
Tutaj jeszcze mamy makarony.
Tak? Tyle masz tych, tych makaronów?
Pieczywo chrupkie. No, dużo mamy.
To co? Ile lecimy po więcej makaronu?
No to pójdę z wami, bo trzeba kupić. No zobacz, jakie kolejki są.
To... Czyli co? Rzucili się panicznie po makaron do Kauflanda, tak?
Na wszystko, tak mi się wydaje.
Ludzie. Ale czemu nie po makaron? Makaron jest najlepszy. A ty po co byś się rzuciła pierwsza, Wiolka?
Ryża.
Po makaron?
Ja żebym po nic nie rzuciła, mam to w dupie.
No ja też mam to w dupie, ale ona nie ma, patrz. Ona jest przestraszona, naprawdę.
Ona tak, a ja nie.
I ona myśli, Jezu, a bym sobie zjadła makaron, a jak tego makaronu zabraknie, to ewentualnie ryż, ale jak ryżu zabraknie, to muszę jechać po makaron.
Znaczy, no jest... Nie, nie, nie.
Ja nie wiem, moi, mojej rodzinie...
Nie? Nie tak nie myślisz?
Ja bardzo lubię makarony, więc proszę nie wykupujcie ich tak masowo, bo...
Ale to wiesz, że e, Chińczycy wymyślili makaron, potem wprowadzili to Włosi i Włosi zarazili e, Europę.
Mhm.
A makaronem, a...
I dlatego jest koronawirus.
Nie wiem, ja mam to gdzieś, moja rodzina też ma tak, filmy z produktami, więc ja sobie po prostu też.
No dobra, lecimy na miasto zobaczyć, jak Polacy rzucają się po prostu na produkty spożywcze. Myślicie, że Biedronka jest e, totalnie pusta?
Ja wczoraj...
No, no byliśmy ostatnio, więc była pusta, bez kitu.
Nie, ja wczoraj byłam w
Bez kitu?
Tak.
Biedronce.
Pusta?
No.
Nie, nie każda.
Nie, no nie, że aż tak, nie
Nie każda?
Nie każda. Może dzisiaj już tak.
każda. Na obrzeżach zobaczyć, albo na te główne, no to tam będzie pusto.
To chodźcie, tu pojedziemy. I jak, zabezpieczyłaś się już odpowiednio?
Nie, po prostu chciałam mieć taką samą stylówkę jak ty. Będziemy tak samo wyglądać po prostu.
Po, pasuje jej.
Nie, nie będziemy tak samo, czekaj. O, ja tak wyglądam mniej więcej. A ty wyglądasz nadal jak...
Nie, ładnie wygląda, patrz, jak to o, oczy podkreśla ładnie.
Wiesz, wiesz co jej podkreśla? Cycki to podkreśla. Cycki podkreślają oczy, a oczy
Że a ty widzisz tylko jedno.
Ale błysnąłeś, ty seksisto, ty.
podkreślają cycki. E, e, jaki, jaki seksistą? Po prostu powiedziałem, że cycki podkreślają oczy, a oczy podkreślają cycki.
Okropny jesteś.
Zboczeniec.
No masakra.
Jaki zboczeniec?
Jesteś zboczeńcem.
Żaden? Nie.
Nie, jesteś zboczeńcem, ja tu z tobą przebywam niestety codziennie, jesteś zboczeńcem.
Prostak.
Co się stało?
Bramę nam wyłamało.
Także brama jest wyłamana e, przez wiatr i przez koronawirusa.
Masakra.
Ale i tak musisz to jakoś otworzyć. Ja muszę wyjechać.
No to może ty to otwórz.
Ty, ale zobacz, wszyscy się śmiali, a kamerzysta nosi maskę, a teraz każdy chodzi w masce.
No, każdy zgapia od ciebie.
Ty, ale ja muszę jakoś wyjechać tym Mercedesem. Ja wiem, że jest silny wiatr, ale bez przesady. I co mi pod samochód padło? Czemu mi to wpadło pod auto? Jezu, nie dość, że koronawirus, to jeszcze wiatr potężny. Ale to wiesz, to przez, przez ten, przez grzechy wszystko jest, nie? Przez twoje grzechy.
Chyba przez twoje.
Jak? No nie, nie przez moje. A w ogóle czemu ty siedzisz tu?
A mam tam siedzieć?
A nie wiem, gdzie ci wygodniej?
A co ci przeszkadza? No to zawsze dredziarz siedzi, co wiesz co? Teraz...
A, ty, ty mu zostawiłaś miejsce, tak?
No nie, bo...
A dlaczego nie ma dredziarza?
No bo no po wczorajszej akcji, no co, co, wy
No właśnie...
O, tak myślałam.
sobie sobie wyobrażacie?
Zastanawiamy się, ale no wiesz co, ale ogólnie...
Musi, musi odpokutować przede wszystkim za to, co zrobił ostatnio i, i tyle.
Dokładnie. Ale ogólnie zauważyłeś, że jest spokojniej bez niego? Tak jakaś...
Tak, ale jest za spokojnie aż.
Dopełnia, więc jest git.
Nie, właśnie ona jest za spokojna. Dobra, dziewczyny teraz wychodzą w dwójkę stricte, żeby mi otworzyć bramę, bo po prostu może zacząć wiać i ta brama może się rozpieprzyć, także dziewczyny już otwierają bramę. Ja wyjeżdżam jak król. No, tak się wyjeżdża. Służąca numer jeden, co tam? Służąca numer dwa, dobrze trzyma się bramę? Uhuhu. Patrz, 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 co się dzieje. To jest dobry pomysł w ogóle, żeby wychodzić z dzieckiem w taką pogodę?
No nie, bo może, bo może się...
Może nie miała wyjścia.
Dziecko ma mniejszy organizm, może się szybciej zarazić.
Jak nie miała wyjścia?
Może musiała. Pasy zapnij.
No już, już. O, zobaczymy, ile jest osób pod Biedronką.
No, ale nie wchodzimy tam. Ja wam powiem, że najlepiej robić teraz zakupy w Żabkach. Tam jest dużo towaru, mają dużo, częste dostawy. I ja dzisiaj byłam w Żabce i naprawdę tam...
Wszystko jest.
Dokładnie.
Dobra, lecimy. Dawajcie.
A widziałeś ileś samochodów? Ja nie wychodzę.
Chodzimy właśnie do Biedronki zobaczyć, jak ludzie radzą sobie w krytycznej sytuacji koronawirusa. Eee, Polska atakuje koronawirusa, ale to nie jest najważniejsze. Zobaczmy, jak sklepy opustoszały i czy brakuje towaru. Rzeczywiście, czy brakuje towaru. Rzeczywiście lodówki są troszeczkę opustoszałe. Tutaj wody też troszeczkę brakuje, ale nie ma tragedii.
No.
Nie ma tragedii takiej. Spodziewałem się...
Może w tej jeszcze nie, bo ta jest taka na odludziu.
Ale w sumie najbardziej interesująca nas rzecz, czyli makarony, ryże.
Ale czy ja mówię w jakimś narzeczu Suahili czy po chińsku zezwolenie kierownika macie na robienie zdjęć?
E, nie ma nic. E, jeżeli chodzi o stricte makarony i ryże, e, nie ma tutaj e, nic, także jest wyprzedane najprawdopodobniej wszystko.
Straszne.
Czy ja mówię do słupa?
Patrz, tutaj też nic nie ma. Jajek? Dlaczego jajka? Kury niech se kupią.
Do słupa mówię, czy po chińsku?
Może pan mówi, może pan mówić coś od razu, bo ja mam prawo nagrywać. Ja nie mam prawa nagrywać ludzi.
Bo mamy wszystko nagrać.
Tam jest kierownik, proszę bardzo.
Okej, proszę bardzo. Jeżeli dotyka pan mojej kamery, mojej rzeczy, nie, no narusza pan moją prywatność.
I w ogóle nas. To to jest naruszenie.
Policję?
Człowieku, ty mnie nie musisz pouczać, bo ja w policji pracowałem trzydzieści lat.
No to proszę bardzo.
Nie musisz mnie pouczać, jakie ja mam prawa i co mi
No, no to jak pracował pan w
No
wolno, a czego nie wolno.
Polsce, a polscy pracownicy, y, policja nie zna w ogóle prawa.
to, no to...
Chwilę, bo tu jest kasa otwarta.
No, nagrywa się wszystko. Tak właśnie naruszają e, Polacy nietykalność człowieka. E, nie nagrywałem stricte ludzi, ludzie będą mieli zacenzurowaną twarz, ale po prostu chodzi o to, w jaki sposób są traktowani ludzie ze sklepach.
Tak, on cię ogólnie uderzył. Nic ci nie boli?
Znaczy nie uderzył, no uderzył, nie, uderzył w kamerę stricte.
A, no to dobra.
Ale nie powinien dotykać mojej własności.
No nie powinien.
Ja bym to zgłosić, ale wiesz, ja nie jestem taką osobą, że po prostu będę e, zgłaszać e, kogoś, tak?
Nie chce się.
I co ja osiągnę, że pozwę dziadka? Po prostu dziadek powinien się nauczyć, że...
Mniej emerytury dostanie. <laughs>
że nie, powinien po prostu się nauczyć, że no nie można dotykać ludzi, tak? I nie można naruszać jego nietykalności. To, że on do mnie mówi, to ja nie muszę mu odpowiadać na, na zadane pytanie.
No tak. No tak.
Dlaczego nie muszę mu odpowiadać na zadanie pytania? Bo robi to w dosyć perfidny sposób i zakazuje mi czegoś, czego nie ma prawa mi zakazywać.
No dokładnie. Dobra, idziemy?
Tak. Czmychu, mychu, ogólnie to zobaczcie, jak są gałęzie połamane, to wszystko jest na razie posprzątane. Jeżeli będzie po prostu możliwość nagrania wam, e, jak po prostu połamało te gałęzie, jak po prostu połamało drzewa, e, to nagramy, czyli oprócz koronawirusa jest jeszcze po prostu, no co, no wichura, tak? E,
Straszno dzisiaj to wieje, bramę nam wyrwało wszystko, masakra. Drzewo jeszcze na nas spadnie, a tutaj jest ich mnóstwo.
właśnie przed chwilą dostaliśmy styropianem, także jest beczka i, i jechaliśmy i nas zaatakował, <laughs> także atak styropianu.
Zaatakował nas. Wszystko lata.
Wszystko lata po prostu. E, no, oprócz ptaków też.
Ich tam nie widać, że jest biało.
<laughs> Latają śmieci.
No ale co?
Czekajcie, a jak zahamuję, to to odleci, czy nie?
Słońce świeci.
Czekajcie, wy, wypieprzę tylko ten styropian. Ua, wypieprzaj. Zajebiście.
Zamknij okno, zarazki wpuszcza.
Ko no tak, koronawirus. Aaaa!
Patrz, ty nawet wózków żadnych nie ma.
Ale słuchaj. Jak chodzi? Jak bit normalny. W każdym razie nie ma wózków, sklepy są opustoszałe, no tam jest jeden wózek porzucony po prostu. Eee, zaraz zobaczymy. Stricte najbardziej interesuje mnie to, czy w galeriach są ludzie, czyli w sensie ubrania, e, kosmetyka i inne tego typu rzeczy. Czy tam są ludzie, czy wszyscy pobiegli stricte do sklepu, e, hipermarketu e, po żywność.
Tak.
Tak jak zawsze ludzie się śmieją po prostu ze mnie, że idę sobie w masce, to zazwyczaj zazwyczaj tak to wygląda, że po prostu się uśmiechają albo są po prostu zadowoleni, bo mają bekę, że ktoś idzie w masce, to teraz po prostu są przerażeni. Patrzą na mnie spod e, tak spod oka i mówią, dlaczego ten koleś ma maskę. O, i już rozmawiałem o tym.
Bo oni mają...
Przed chwilą facet powiedział, że na razie szkoły pozamykali. Ludzie zaczynają popadać w panikę. Okej, Wiolka wybrała papier. Co wybrałaś? Papier toaletowy? Jakiś tam...
Tak, żeby jak się skończy. Żeby się nie skończył.
No dobra. Na razie jakoś mega paniki w sklepach nie widać, ale wydaje mi się, że to jest kwestia czasu i kwestia tego, Że po prostu będą potwierdzać e, co nowe zachorowania na koronawirusa.
Ale no wiesz, to też takie bardzo nie widać, bo to jest wielki sklep, a w małym sklepie, mimo że było tyle ludzi, ile tu, to, to tam by było pełno, nie?
Tak, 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 tak.
No takiej przestrzeni.
Tak, w małych sklepach jest to bardziej widoczne i bardziej widoczne, że brakuje tego towaru. Tutaj po prostu jest za dużo towaru, żeby ludzie mogli to wykupić. Zauważyłem pewną zależność tutaj właśnie w sklepach, że na takich artykułach najbardziej spożywczych, czyli makarony, ryże, puszki, konserwy, cały czas są pracownicy, którzy dokładają towar.
No, no to jest prawda, cały czas.
Cały czas są pracownicy, którzy dokładają towar, najprawdopodobniej ze względu na to, że dostali zalecenie, żeby po prostu nie wprowadzać paniki, żeby dokładali po prostu towar cały czas, tak?
I będzie pro problem taki, że on nie
No, no masz rację.
I opróżniają magazyny, bo wydaje mi się, że...
Ale myślę też, że, że mają nadmiar tego towaru. Myślę, że już zamówił.
Nie, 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 mi się wydaje, że nie mają nadmiaru towaru, po prostu domawiają towar i po prostu w momencie, w którym już nie będą mieli skąd wykładać, zacznie się robić panika.
A no ta, no ta.
We Włoszech już doszło do, do tej sytuacji, że sklepy są otwarte od ósmej do szesnastej i nie ma możliwości, tak, i nie ma po prostu możliwości wykupienia więcej towaru niż przypada na jednego człowieka.
Tak?
Na przykład na jednego człowieka e, przypada mm, dziesięć makaronów i może kupić dziesięć makaronów, nie może kupić więcej niż dziesięć e, e, artykułów.
A, no, no, no. Ograniczoną ilość mają tam. Ale to jest moim zdaniem dobre.
Jest dobre, bo w Polsce jak już nie będą mieli skąd dokładać tego towaru, zacznie się robić panika i to wam gwarantuję.
Ej, a zauważyłeś, że masz na drugą stronę mostu?
Jak na drugą.
No, bo kamerzysta jest odwrotnie.
Bez różnicy.
<laughs>
Jak możemy zauważyć, sklepy stricte z ubraniami są po prostu opustoszałe, nie ma tutaj nikogo.
To jest grad, tak, no patrz.
Grad? No dobra, no to lecisz, no dawaj.
No ale ty ze mną.
Ja się boję gradu. Ała! Co się dzieje z tą pogodą? To jest jakieś popieprzone. Dobra, okej. Grad już przestał padać. Jesteśmy aktualnie w aucie, znaczy Wiolka poszła jeszcze zapalić.
Ja się właśnie dezynfekowałam, daj łapki.
Ale po co?
No trzeba się odkazić.
Nie, weź daj spokój.
No daj!
No nie. Patrz, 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 patrz.
No szybko.
Ktoś trąbi.
Co się stało?
Zobacz w ogóle, jak benzyna spadła na wartości.
Ile?
cztery pięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, czy złapie ostrość? Powinno złapać. cztery pięćdziesiąt dziewięć. Normalnie ile?
Nie wiem, nie tankuję.
pięć trzydzieści, pięć czterdzieści jest krach na giełdzie.
Tak?
Ogólnie świat zaczyna y, fiksować.
Dobra, to teraz pojedziemy po mydełka. A wyłączaj kamerę, jedziemy.
No.
A ty zamknij drzwi.
Ktoś biegł po makaron i po prostu zostawił aż buty z wrażenia chyba, tak? Widzisz to?
No widzę.
Bucik i drugi bucik.
Do pary.
A może weźmiemy dredziarzowi?
Może to ty biegłaś po ten makaron, co?
Nie, ja mam makaronu dużo. A może dredziarz, a może wziąć dredziarzowi, ty?
Buty?
No, dawaj.
Ale one są z koronawirusem, nie biorę tego.
Ja ich nie dotknę.
Dzień dobry. Halo, halo. Chyba już ich dopadł koronawirus. Halo, halo, dzień dobry.
Halo, halo, dzień dobry.
Eee, dostaniemy trzy kilo ryżu?
<laughs>
Tak.
To poproszę, trzy kilo ryżu.
Trzy kilo ryżu i dwie butelki wody, tak?
E, tak, tak, tak.
Dobra, zapraszam.
Dobra, super, dziękuję.
Ty, a makaron? Zapytaj się o makaron.
A makaron?
Tylko po pięć kartonów.
Tylko po pięć kartonów. To bierzemy?
Dawaj.
No raczej, że tak.
Dobra.
Okej.
Dziękujemy bardzo. Uhuhu. Ktoś podpalił makaron. Stertę makaronu płonie. Pojechali gasić. K F C sprzedają makaron, zobaczymy, czy w Maku sprzedają makaron, czy, czy będą mieli również poczucie humoru, czy, czy koronawirus zniszczył poczucie humoru.
Jego brak.
Halo, halo.
Witam w McDonald's, proszę złożyć zamówienie.
E, dzień dobry, dostaniemy trzy kilo ryżu?
Słucham?
trzy kilo ryżu. Bo koronawirus atakuje i chcieliśmy po prostu zapasy zrobić.
W sklepach nie ma.
No, to dwieście metrów dalej mamy Auchan.
Aha, czyli nie sprzedajecie ryżu.
A, a zapytaj się, czy makaron może mają.
Nie mamy nic z ryżem.
Okej.
A makaron?
A makaron?
Też nie.
Też, z makaronem też nie.
No dobra, to to dziękujemy bardzo.
Nuggetsy.
Widzę, że wszystko już wyprzedali, nie, nie chcecie się podzielić po prostu, no. No, gnoje.
O, ci nas nie lubią.
Powiem tak, mogliby się podzielić po prostu tym makaronem, mogliby się podzielić tym ryżem, a zachowali dla siebie po prostu, no.
Też bym tak zrobiła.
Chamstwo, chamstwo.
A teraz po mydełka.
Już takie oświadczenie powstało, szanowni klienci. Informujemy, że jedna osoba może kupić maksymalnie pięć sztuk produktów do higieny osobistej. I czemu w ogóle nie masz maski?
Aż mi maska spadła. No spadła mi z wrażenia po prostu.
Czyli tylko pięć sztuk możesz wziąć.
Ale nie ma nawet.
Bo wykupili wszystko, nie? Wiolka.
Słucham?
Zobacz, czytałeś to?
O, ale to jest dobre, to jest bardzo dobrze. Chociaż jeden sklep pomyślał, więc... Jestem za... Czekaj chwilę. No.
W wyprzedaży trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt procent, a w sklepie totalna pustka. I jest tak w każdym, dosłownie praktycznie w każdym sklepie. Ludzie są tutaj tylko i wyłącznie dlatego, że jest to po prostu sklep spożywczy i sklep, w którym sprzedają e, właśnie takie mm, rzeczy do higieny osobistej. W stricte takich sklepach nie ma nikogo, a tamte sklepy z kolei są przepełnione. Także no jest grubo, jest grubo, naprawdę. Niektóre sklepy w ogóle są pozamykane, na przykład tak jak ten, Kolporter. Jeżeli właściciel jest prywatny, to też może zamknąć sklep. I to będzie się działo. To po prostu następuje coraz bardziej, ludzie coraz bardziej zaczynają panikować z tego, co widać. Kolejny sklep, kolejna pustka. I takie jest dosłownie w każdym. Niektóre sklepy, tak jak widzicie, są w ogóle pozamykane. Nie wiem, dziwnie to wszystko wygląda. Hmm, powiem wam, że nie spodziewałem się czegoś takiego, e, że wszystkie sklepy stricte będą zamknięte, oprócz, tak jak właśnie wymawiam, e, tak jak właśnie wymieniłem tych spożywczych, e, bądź z artykułami do higieny osobistej. Masakra.
Miejsca, które tętniły życiem, które cały czas tętniły życiem, teraz są martwe, tak naprawdę martwe. A wy gdzie chcecie iść? Do kina?
Otwieramy seans.
Przecież kino jest zamknięte. W kinie. No kwarantanna jest w kinie.
No masz, po co pukasz? Masz napisane.
A, nie zauważyłam.
Kino zamknięte, kurierzy, konwojenci, prośba o kontakt telefoniczny.
I co? I filmu nie obejrzyłam, a obiecałeś mi.
Jaki film? To ja ci obiecałem, to chyba prędzej z nią powinienem oglądać jakiś film.
Tak! Nie, gadaliśmy w domu i powiedzieli, że idziemy do kina.
I co?
No i będziemy oglądać film.
Jaki?
trzysta sześćdziesiąt pięć dni.
Ty słyszałaś?
Nie.
Naprawdę mówił tak, przyznaj w domu.
Ja nie pamiętam, bo ja chciałam ci jakiś horror.
Mówiłeś tak, mówiłeś przy mamie.
Że z tobą?
Tak. No i z nią oczywiście, kurde.
Chyba jesteś niepoważna.
A no tak, ja jako przyzwoitka.
Widzisz typa?
No widzę.
Co, on się naćpał?
Nie wiem, może jakieś modły odprawia, żeby nie było koronawirusa.
A może ten? Myślisz, że odprawia moduł koronawirus?
No na pewno.
Mód? Taniec? Ale grubo ma na bańce. Typek, ogarnij się, co ty robisz ze swoim życiem? Grubo na bańce. Ej, koronawirus!
Dawide, ty zawsze gdzieś pojedziesz, gdzie nie trzeba. Otwórz.
Nie, nie otworzę.
Otwórz, Boże.
No już! Nie wiem jak. Już.
Zapomniałam telefonu.
I co, złapał cię koronawirus czy nie?
Uuu!
O fu, te ręce miałaś zakażone.
O nie, nie dotyk...
No, dotykałam w, żab, w żabce dłoń, potem tak, a teraz dotknęłam ciebie.
Dziękuję.
Proszę kawę.
Dzięki.
Co, wracamy do domu?
No tak, wracamy teraz.
Jak do domu?
No normalnie, do domu, a gdzie?
Do sklepu.
Ale po co?
Ale byliśmy już w sklepie.
No to zaraz mogę podjechać do Carrefoura czy coś.
Nie, do małego sklepu, przecież w Carrefourze jest pełno ludzi.
Ale po co ty chcesz z tego sklepu?
Makaron!
Ale to była Wiolka w, w Żabce, to co, czemu nie powiedziałaś?
No bo sama muszę kupić.
Boże, oni zawsze się muszą kłócić.
Ale ty z tym makaronem żartujesz, to były żarty z tym makaronem.
To nie jest śmieszne, musimy kupić makaron.
Ale jest dużo makaronów w domu.
Musimy mieć więcej makaronu.
Ja pi- Ona też jej odwaliła, nie?
Szybko, tutaj stawaj.
No, no, no nie zauważyłeś już? Dobra.
Wjeżdżaj tam, tam wjedziemy.
Tu chcesz wjechać do tej żabki?
Tutaj, tak, szybko, parkuj.
Ty, ale co ty chcesz brać?
No makaron.
Naprawdę?
Oknie, pióra, liderki, pióra.
To widzisz?
Do rosołu nam potrzebny jest na pewno.
Ale czy wiesz, że zapłacisz mnie? Powiedz.
Ale nie za dużo tego makaronu?
A chcesz jeszcze jeden koszyk?
Może drugi, drugi koszyk, drugi koszyk przynieść, no.
Tak?
Co?
No proszę, drugi koszyk.
No makaron. Coś jeszcze?
Coś jeszcze?
Ale wystarczy tego makaronu.
Starczy, bo do rosołu nie będziemy.
Ej, no dobra, jeszcze wstążki weź.
To zrobimy rosoł.
I co, zadowolona jesteś, że kupiłaś te makarony? Co?
Zapomniałam.
Czego?
Kaszy!
A po co ci kasza?
No bo przecież musimy jeść kaszę. Idę po kaszę.
Co? No weź, to by chyba ten koronawirus... Weź, z... ej!
O!
No przecież to jest nienormalne, co ty robisz. Zobacz, ile tego makaronu masz. Już wystarczy.
Nie denerwuj mnie!
Podnieś to! Podnieś, to jest nasze jedzenie na, przy, na przyszłe miesiące!
No jakie przyszłe miesiące? To by odwaliło totalnie, na głowę.
Podnieś! Podnieś ten makaron!
Ale to by siadło na łeb.
Pod...
Pierdziele. No dobra.
Dobrze, to za karę pojedziemy do innej żabki. Jak nie chcesz do tej, to pojedziemy do innej. Po makarony i kaszę.
Po makaron. No dobra, dawaj, lecimy, tak?
Ja tam nie wejdę.
No jak to nie wejdziesz? Przecież mówiłaś, że chcesz makaron.
Zobacz, ile tu jest samochodów.
No i co w związku z tym? No ludzie panikują, tak jak ty.
Nie będę, nie będę, ja nie panikuję przecież.
Nie w ogóle, nawet boisz się wejść do sklepu.
Ale co ci nagle odwaliło? Przecież śmiałaś się z tego jeszcze chwilę temu. Ty, ale w tym sklepie to grubo już, nie?
Nie, ale to strasznie.
<laughs> Tylko tyle zostało?
Mydło Doro, a to jest jakieś... Aż tyle?
Tutaj to już w sumie blisko do paniki, co?
No, ile, jaką to ma datę ważności? Czekaj. dwa tysiące dwudziesty trzeci.
A zobaczysz, ty, zobaczysz jak rzeczywiście zaczną być zarażeni, co zacznie się dziać, jaka zacznie być panika, jak we Włoszech. No rzeczywiście są mocne braki.
dwa tysiące dwudziestego drugiego, jeszcze dwa lata. Idźmy na makarony.
O kur... <laughs> Ty to widzisz? Ty to widzisz? Ty to widzisz?
<laughs> Widzę to! Znaczy, nie, stop, ja nic nie widzę, bo nic nie ma.
Ty, ale to są w ogóle jakieś makarony?
No, są tu.
Ty. To są ostatnie, które zostały.
Bierzemy?
Dobra, bierz, bierz, wszystko.
Ale ile?
Jak leci? Dawaj, beka.
Ale serio?
No, weź, wyrzucaj, no. Bierz, cały makaron, cały makaron. <laughs> Więcej, więcej, tego musi być więcej.
To jest tylko jeden rodzaj.
Co?
Tylko jeden rodzaj.
Jak jeden rodzaj?
No patrz, no to wszystko tylko to, do rosołu.
A, no to po co nam taki makaron? No to tyle wystarczy.
No po co to?
To dawaj weźmiemy jakiś inny.
No. O, tu, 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 tu.
To jest inny rodzaj makaronu? W każdym razie tak wygląda panika w Polsce. Eee, no jest tu grubo, nie?
No tu jest grubo.
Tu jest grubo, tu już jest grubo, tu już...
Strasznie.
To są właśnie...
O, ryż jakiś został. Chcesz jeszcze ryż czarny? Nie.
Właśnie to jest to, o czym mówiłem w poprzednim sklepie, że tu e, nie chcieli wprowadzać e, paniki i tam dokładali jeszcze po prostu rzeczy.
Patrz, nawet otwierają. Le.
Tu już po prostu nie dokładają rzeczy. Takie, takie rzeczy się dzieją, jak nie dokładają.
No bo pewnie już nie, nie mają co dokładać.
A to co, oni będą suchy makaron wpieprzać? No jak były filmy z końcem świata, to właśnie coś takiego się działo, że, że parę produktów było na krzyż.
A no wiem, no a potem... Dobra, więcej?
No wystarczy tyle, no.
Myślisz?
Myślę, że wystarczy.
Na pewno przeżyjemy?
Znaczy, <laughs> znaczy myślę, że ona nie przeżyje, jak zobaczy, że jest tylko tyle tego makaronu.
<laughs> No ja...
Tutaj konserwy poznikały po prostu.
A tu krupki trochę.
Nie, cukier, cukier został.
No ale też jest pusto nawet.
Bo oni tak myślą, no najwyżej nie będę słodzić herbaty.
A tu... Patrz, pa, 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 pa.
A co tu była? Mąka, nie? Tu jest mąka.
No.
Mąki?
I nie ma.
Nie ma mąki. Czyli chleb też wykupili.
Znów mąka.
Takie podstawowe.
No wszystko, wszystko, ale to jest tragedia. Ja nie wiem dlaczego. A nie, pa, o patrz ile tu jest makaronu. Ja się boję, ja kocham sazę, bierzemy to wszystko.
Ale... Ale co, tobie też odwala?
No, no biorę, no bo jak cukierków zabraknie, coś słodkiego, no to co będziemy teraz?
No co ty robisz?
Patrz, jak tutaj już jest pusto.
Ale to tobie też odwaliło? Czy, czy mi się wydaje?
Nie.
Może troszeczkę się wystraszyłam, no ale bez przesady.
To ja jestem tylko normalny jestem tutaj, czy, czy, czy wszystkim odwaliło już totalnie na głowę?
Nie, ty jesteś... Czekaj, co mówisz?
No właśnie, ja ciebie nie słyszę. Twojej głupoty. No jak można coś takiego robić?
Ale że co? No ale no...
No, że bierzesz wszystko, no przecież ludzie też chcą wziąć coś.
No i co z tego? Chuj? Ciul z nimi.
Chcesz zupkę chińską jakąś? To...
Dawaj, bierzemy.
Jakie przeceny? Ej, ale jakie przeceny? To nie są żadne przeceny.
Złoty dwadzieścia dwa, przecież to jest tylko... Jak się skończy jedzenie, to tylko zalewasz wodą i jest gotowe.
Ale ej, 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 co ty robisz?
Co jeszcze? Czy to, którą lubisz? No co? Nie, nie za mało tych rzeczy?
Mamy sam makaron. Żygać mi się chce, jak na to patrzę.
<laughs>
Zostaw to już w spokoju, zostaw to.
Krewetki.
Wiolcia, może papier toaletowy? Bo też może nie być zaraz.
Nie, jak coś to mamy wodę pod prysznic, zupę wyprę i tyle. Mam nadzieję, że pani sobie da radę. Pewnie nie...
Ja myślę, że nie, nie tacy wariaci jak ty, ty by byli tutaj przed tobą.
Ale to przecież właśnie ja się zastanawiam, czy nie za mało wzięliśmy, może się cofniemy.
Nie, nie ma opcji.
No dawaj.
Nie.
Ale trochę jeszcze może tych zupek chińskich.
Nie.
Dobra, ale bo jedziemy do innego sklepu i zobaczymy, czy są inne makarony, dobra?
To są, nie, nie będziemy już jeździć po makarony.
Ty jesteś głupi.
Wiesz, ile ja pieniędzy na to wydam?
No i co z tego? Patrz, jak on mi pomaga, nie? Ja idę na swoją kasę. tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych. Nie aż tak dużo.
Dobra, weź, daj spokój. Jak nie dużo?
No tak, no myślałam, że będzie trochę więcej, ale jest dobrze, no co ty. Nie przesadzaj. E, zobaczysz, że ona powie to samo co ja, czyli że za mało.
My...
Zobaczysz, dostaniesz opierdziel.
Ty jesteś chora, nie? Przecież jak tu jest za mało żarcia.
Zobaczysz. Patrz, patrz, jak on mało chciał kupić.
Ciastka kupiłeś?
Tak, i patrz ile. Tylko na tysiąc pięćset złotych, tylko, czaisz? I on mówi, że to już jest za dużo, że jestem wariatką.
Jesteś nienormalny, co będziemy jeść?
Jak co będziemy jeść?
No jak to będziemy jeść? To jest... No patrz, jak tego mało jest, to, to jest wszystko twoja wina.
Ciastka kupiłeś zamiast ryżu?
Ale po co ci ryż? A co ty w Chinach mieszkasz?
A ty? Ryżu zapomnieliśmy. Nie, ryżu zapomnieliśmy!
Wracajcie po ten ryż!
No dobra, ale ty chyba, nie, bo tam nie było ryżu, bez kitu przecież. Nie, no to jedziemy do, do makro, do, nie, nie do makro, co ja gadam. Do Tesco, jedziemy do Tesco, tak?
Ja nie wiem, co mam powiedzieć, jestem w szoku.
Jedziemy do Tesco, patrz jak mało.
Yy, zginiemy, umrzemy, yy, koronawirus nas zabije.
Nie, nie, widzisz, mówiłam, żebyś szła z nami do sklepu.
A ty też jesteś nie, też nie walnięta.
Ale o co ci chodzi? Ty! To ty chcesz, żebyśmy umarli z głodu? Widzisz to?
No ja widzę.
Widzisz, ile tego jest? Za mało! Za mało! Mówiłam ci!
Dobra, ja kończę odcinek, nie?
Nie, jedziemy do Tesco!
Nie wiem, on, one chcą jeszcze jechać.
No wracaj tu!
Dobrze, zaraz wrócę! One chcą jeszcze jechać po więcej. Ja już nie chcę jechać po więcej, to jest za dużo, zdecydowanie za dużo. Wydaje mi się, że popadły w panikę.
Ty! Mleko jeszcze trzeba kupić!
Popadły w panikę, no i cóż, e, trzeba je wyleczyć z tego, ale nie wiem w jaki sposób, e, bo liczba zachorowań będzie rosła, więc panika będzie coraz większa. Także jeżeli jesteś nowy na kanale i dotrwałeś do końca, to tutaj czerwony przycisk, kliknij tam na dole i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!